W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, piątym roku istnienia P I K u, dzieje się jak zwykle wiele. Kulminacją będzie właśnie koncert kapeli ze wsi Warszawa.
Goście czcigodni moi mili, już za chwilę kapela i basałyki. Zagra po raz pierwszy w mieście, niech ta muza tu się niesie, niech porywa was do tańca i kucańca odbijańca. Czcigodny Powiatowy Instytucie Kultury, gdy nad Iłżą czarne chmury, tu na zamku gości tłumy, urodziny, powód to do dumy. Pięć lat szybko przeleciało, bardzo dużo tu się działo. I warsztaty, i koncerty, piękne chwile i momenty. Byście grali i śpiewali, przede wszystkim tu działali, dla kultury, sztuki piękna, od nas dla was ta piosenka. Niech się darzy, niech się spełnia. Powiatowy Instytut Kultury z całym personelem dumą i radością nas wypełnia. A na ćwierćwiecze powiatowi niech się rozwija w chwale i w glorii. Pani dyrektor, gratulacje za medal, piękne tu owacje.
Przed koncertem rozmawiałem z profesorem Rochem Sulimą, wybitnym badaczem kultury, który jest wśród nas. Powiedział, że to jest wielkie dzieło. A proszę Państwa, pan profesor jak coś takiego mówi, to możemy być tylko dumni z tego. Dlatego, szanowni Państwo, jesteśmy dumni i w dowód naszej wdzięczności i uznania chcemy uhonorować panią dyrektor okolicznościowym wyróżnieniem, o którym powie za chwilę pan przewodniczący Zdzisław Mroczkowski.
Szanowni Państwo, kapituła Starosty Radomskiego, którą mam przyjemność przewodniczyć, przyznaje pani Renacie Metzger z podziękowaniem za dotychczasową współpracę oraz życzeniami dalszych sukcesów w działalności kulturalnej i społecznej na rzecz powiatu radomskiego medal zasłużony dla powiatu radomskiego.
Oj, siwa zezulejko, oj, weź mnie pod piórejko.
Zanieś, że mnie zanieś. Oj, gdzie mój kochany Oj, siwa zezolejko, oj, weź mnie pod piórejko. Oj, zanieś, że mnie zanieś, oj, gdzie mój kochany.
Oj, siwa zezulejko, oj, weź mnie pod piórejko. Zanieś mnie, zanieś, oj, gdzie mój kochany.
Piękne dzięki.